11. edycja Międzynarodowych Targów Agrotechniki Sadowniczej to całkowicie nowa odsłona znanego od 10 lat MTAS-u, organizowanego przez BASF Polska
Cezary Urban, BASF Polska. Jesteśmy współorganizatorem targów, zarazem wystawcą i oczywiście koncernem chemicznym, który wykorzystuje to miejsce, ten czas, żeby zaprezentować swoje nowości, swoją ofertę na nadchodzący sezon.
i Katedrę Sadownictwa SGGW.
Targi z roku na rok pączkują, rozrastają się, ta formuła się przyjmuje coraz bardziej, stąd nasza decyzja wspólnie z SGGW, żeby poszukać nowego, większego, bardziej komfortowego miejsca na targi.
Tegoroczny MTAS FruitPro to targi nowości i rekordów.
Przyjechaliśmy przed chwilką.
Tak.
No i zobaczymy. Mamy nadzieję, że będą naprawdę fajne.
Dotychczasową nazwę wzbogacono o określenie FruitPro, podkreślając międzynarodowy charakter tej największej w Polsce sadowniczej imprezy. Nowa jest także lokalizacja. W tym roku targi MTAS FruitPro zorganizowano w warszawskim Centrum Wystawienniczym Expo.
Jest dużo więcej osób, dużo więcej przestrzeni, te kontakty są ciekawsze, bardziej ożywione, ludzie nie muszą się tłoczyć, szukać miejsca do zaparkowania, co na pewno przekłada się na frekwencję, również nasze zadowolenie jako wystawców, także dla nas super.
15 i 16 stycznia właśnie w tej nowej lokalizacji można było uczestniczyć w tym rekordowym pod każdym względem wydarzeniu. Rekordowa liczba uczestników oraz wystawców, największa powierzchnia targowa, a nawet największy ekran na sali konferencyjnej. To tylko niektóre osiągnięcia tegorocznej edycji.
W tym roku jesteśmy na targach pierwszy raz. W hotelu Gromada niestety nie mieliśmy możliwości zaprezentowania swojej firmy w oczekiwany sposób. Klienci tłumnie nas odwiedzali dzisiaj, słychać po moim głosie. Kapitalna atmosfera, bardzo dużo odwiedzających. Super, jesteśmy bardzo zadowoleni.
Nowością MTAS FruitPro był także fungicyd Faban, innowacyjny produkt firmy BASF Polska. Preparat ten przeznaczony jest do ochrony jabłoni i gruszy przed parchem. Faban to pierwszy środek ochrony, który powstał w technologii kokryształów. Związane w ich strukturze substancje aktywne są precyzyjnie i długo uwalniane, zapewniając skuteczną ochronę.
2 miesiące temu byłam pod koniec listopada na targach w Bolzano we Włoszech. Tu bardziej mi się podoba pod względem stoisk i tego, że bardziej są wyeksponowane produkty. No i w sumie bardzo, bardzo pozytywne wrażenie tutaj odnoszę.
Tegoroczna, nadzwyczaj udana edycja MTAS-FruitPRO to poza nowościami i rekordami także potężna dawka praktycznej i teoretycznej wiedzy sadowniczej.
Zapraszam na wykłady. Jest bardzo fajna atmosfera, ludzie są uśmiechnięci, zadowoleni, można dowiedzieć się mnóstwo ciekawych informacji.
To również okazja do spotkań i rozmów, a szczególnie w tym roku jest o czym rozmawiać.
Nie ma takiego zejścia, powiedzmy sobie tak kolokwialnie, na jabłka takiego, jakie było w poprzednich latach. Głównie za sprawą zmniejszonego rynku odbiorców, uszczuplonego o rynek rosyjski, co na pewno jest bardzo dotkliwe dla polskich producentów jabłek.
Nowe miejsce było wyzwaniem. Faktycznie, jeśli chodzi o liczbę odwiedzających, no jeszcze nie mamy pełnych szacunków, ale tak, w dniu wczorajszym około 3,5 tysiąca osób, gości i dzisiaj myślę, że jest podobnie, czyli możemy powiedzieć, że w sumie około 6 do 7 tysięcy gości w ciągu 2 dni targów nas odwiedziło. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich, bo myślę, że i warunki i to, co stworzyliśmy, sprzyja spotykaniu się w roku kolejnym i zapraszam. A praca tak, chwilkę odpoczynku i zaczynamy kolejną edycję.